Brakuje wam monet FUT20? W takim razie zapraszam na supercoinsy.pl. Coinsy do nowej FIFA są już dostępne. Możecie skorzystać z jednej z wielu metod płatności, w tym przelewu czy PaySafeCard, a monety bezpiecznie trafią na wasze konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem PABLO dostaniecie 5% zniżki, link w opisie, polecam. Siemano, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku FIFA 20 Ultimate Team Road to Glory, odcinek 10 jubileuszowy. No i w dzisiejszym odcinku będzie się naprawdę bardzo, bardzo dużo działo, ponieważ otworzymy sobie kolejny raz nagrody za Squad Battles, plus wam pokażę mój nowy skład w trzecim odcinku z rzędu. Znowu zmieniam skład i będzie już to praktycznie mój trzeci skład. Oczywiście piłkarze niektórzy się powielają, ale są też nowe nazwiska, także to wszystko wam pokażę po nagrodach za Squad Battles, ponieważ wczoraj na streamie sobie właśnie otwierałem nagrody, plus zrobiłem sobie nowy skład, plus troszkę pograliśmy w Rivalsach i nasza sytuacja no troszkę jednak się polepszyła. Mam nadzieję, że dzisiaj podtrzymamy pasę grając mecze, ponieważ dawno nie było meczów, a obiecałem wam, że będą mecze w Rivalsach. Pokażę wam teraz sezony zadań, ponieważ zbliżamy się do końca robienia tutaj no właśnie wyzwania o Ones to Watch Dembele, Ndombele, <laughs> przepraszam, cały czas mylę to jego nazwisko, ale no wiadomo, tylu jest tych piłkarzy Dembele, że Ndombele to bardzo, bardzo miłe zaskoczenie. Miła odmiana, więc jeszcze jedno wyzwanie, dwa gole w trzech różnych meczach Rivals, to jest w sumie ciężkie, bo nie mam żadnego piłkarza z ligiem. Ja was teraz tutaj już nie zatrzymuję, zapraszam was na nagrody za Squad Battles. Był naprawdę jeden bardzo ciekawy traf, także warto oglądać, a później pokażę wam mój nowy składzik. Lecimy. Otwieramy kolejne paczki za Squad Battles, kolejny tydzień i tym razem nie Elita 3, a wbiłem sobie Elitę 2, ponieważ chyba najlepsze nagrody są właśnie za Elitę 2. Chyba dwie paczki za 35 tysięcy plus paczka za 25k, a w przypadku Elity 1 jest paczka, dwie paczki za 55 tysięcy, także wolałem sobie wbić tą Elitę 2. 15 tysięcy na monet na moim koncie, także zobaczymy, czy jakieś wzmocnienia będziemy dzisiaj robić. No ale zanim to wszystko, oczywiście otworzymy sobie te paczki, naprawdę fantastyczne nagrody. Miejmy nadzieję, że coś pierwszego fajnego wypadnie. Rozpoczniemy sobie no, najgorszej paczki, złota paczka zawodników premium. Myślę, że tutaj może być coś dobrego, ale też nie musi. Otwieramy pierwszą pakę i zobaczymy. I zobaczymy, co dobrego wypadnie. Przed nami jeszcze dwie, także jak tutaj nic nie będzie, to się nic nie stanie, ale lepiej, żeby tu już nas fajnie teraz zaskoczyło. No niestety, nawet nie ma tych ekranów. Giovinco, tak, Giovinco po prostu. Okej, oprócz Giovinco mamy Guilavogiego. To raczej nie jest karta, na której bardzo, bardzo wzmocnimy nasz klub. To wszystko wysyłam na listę transferową i oprócz tego dwie paczki jeszcze. No i zobaczymy. Dwie paczki. Weźmy sobie tą sprawę, może otwórzmy tym razem. Także otwieramy coś dobrego, coś dobrego. Coś dobrego, jakiś ekran, jakiś walkoucik może nawet. Zobaczymy. Chyba inform, to jest inform. Będą ekrany. To jest reprezentacja Anglii. To jest prawy pomocnik.
Jejku, czemu to nie jest? Czemu to nie jest? Proszę państwa, Raheem Sterling, ja wiem, że tutaj walkoutu nie było, ale ja jeszcze nie rozróżniam ekranu od walkoutu. Kapitalny traf. Jadon Sancho trafia do naszego klubu. Miałem, szczerze mówiąc, go odkupywać, ponieważ go sprzedałem, ale no nie za bardzo w sumie, bo już go testowałem, także właśnie no trafiamy z Sancho, kapitalny traf, ponad 30 tysięcy monet, także no jest to kapitalnie wzmocnienie naprawdę naszego składu. No tak, Sterling ma PS, tutaj widzę na czacie, już mi piszecie. No dobra, jest naprawdę całkiem spoko. Dużo kontraktów, dużo kondycji. Ale przed nami jeszcze jedna paczka. Lecimy z ostatnią paczką za Squad Battles. Zobaczymy, co w tej będzie. Miejmy nadzieję, że też jakieś fajne ekrany, żeby emocje tutaj zrobić troszkę większe. I zobaczymy. I będzie chyba. Już widzę, że te flary są w porządku. Czechy, bramkarz, Czechy, bramkarz i to, kto to może być? Kto to może być? To jest Pawlenka 84. Niestety, niestety. To są, Jakub, nagrody za Elitę 2. Powiem tak, na tych nagrodach zarobiliśmy bardzo sporo. Bardzo sporo zarobiliśmy. Myślę, że całkiem fajne nagrody. Do tego wpada ten Pawlenka, który warty jest no, 4000 monet jakieś. Także na listę transferową sobie go bierzemy. I naprawdę myślę, że ten Sancho sprawił, że ten opening za Squad Battles bardzo, bardzo był udany. Okej, tak się prezentowały nagrody, moi drodzy. No, ten Jadon Sancho, przyznacie, że to dosyć fajny, fajny traf, warta karta 26 tysięcy, za tyle właśnie go sprzedałem, plus sprzedany Martial. No i też trafiłem Kimpembe, nie pamiętam z jakiej paczki, a już pamiętam, prosiliście, żebym zrobił właśnie wyzwanie nowe, to było wyzwanie chyba z Wan-Bissaką, tak, transfer Wan-Bissaki, tam była paczka z 6 rzadkimi piłkarzami złotymi, no i trafiłem Kimpembe, warty 15 tysięcy, naprawdę fajna paczka, tej paczki wam nie pokazywałem chyba tutaj w skrócie, tylko same nagroda za Squad Battles, aczkolwiek no Kimpembe naprawdę fajny traf, Martial sprzedany, więc już wiecie, że Martiala w moim składzie nowym nie ma, no i Jadon Sancho sprzedany, także możemy sobie te karty usunąć, no i nowy składzik. Mam nadzieję, że ten skład będę miał troszkę dłużej niż te poprzednie. Prezentuje się naprawdę to bardzo, bardzo solidnie. Areola, lepszy bramkarz na pewno niż Foster, Militao, Lodi, Akanji już był, Mbabu, Delani, Gbamin. No i tutaj was bardzo, bardzo przepraszam, bo oczywiście tutaj jest Gabriel Jesus z Timo Wernerem. Karta Jesusa została kupiona za 40 tysięcy. Na razie mało bramek, dużo asyst, ale miejmy nadzieję, że się tutaj rozegrają. Szczerze mówiąc, myślałem nad tym, żeby właśnie tutaj ich przestawić troszkę inaczej, że Havertz pójdzie na napastnika i może jakoś tutaj troszkę to pozmieniamy, dlatego że Havertz na napastniku naprawdę bardzo fajnie grałem nim chwilę, więc może tak przetestujemy to. Zobaczymy, jak będzie tutaj to wszystko śmigało. No i zaraz wam pokażę moje tutaj osiągnięcia w Division Rivals, tylko jeszcze muszę tutaj kontrakcik Załadować dla naszego menadżera, także wszystko tutaj zrobimy i wam pokażę, jak mi idzie w Division Rivals. Wczoraj w odcinku miałem chyba 1367 skill ratingu, z tego co pamiętam. No i na streamie udało mi się zebrać trochę punktów, później po streamie troszkę jeszcze pograłem. 1542 skill ratingu. Wy tego nie widzicie teraz, dopiero widzicie, ponieważ kamerka pewnie wam zasłania ekran, także tak to wygląda. No i idziemy na podbój dywizji drugiej. No naprawdę będzie ciężko, tam wszyscy mają składy tak naprawdę lepsze od mojego. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tym spotkaniu. Miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać, żeby osiągnąć tutaj ten pułap 1700, ile potrzeba jest właśnie na dywizji numer 2. No składzik, powiem szczerze, no składzik jest równy naszemu, także jeżeli chodzi o składy, to wyrównana będzie, myślę, walka. Zobaczymy, jak z umiejętnościami naszego przeciwnika. Jezus, podanie do Wernera, to jest nasza pierwsza akcja. Werner robi fake shot, tutaj troszkę stara się pokręcić naszego rywala. Aj, bardzo dobra akcja, będziemy mieć jeszcze z tego rzut rożny. Zobaczymy, Kajawec do Lucasa Moury. Gbamin, teraz tutaj jak to zagrać <laughs> właśnie, no kompletnie nie widzę partnera, do którego mógłbym tą piłkę podać. Bardzo dobra opcja, Kai Havertz, Kai Havertz dobitka. O, nasz rywal bardzo rozsądnie rozgrywa, powiem szczerze, troszkę mnie to frustruje, bo teraz dłuższy czas na mojej połowie utrzymuje się, to może być groźna sytuacja, tutaj sporo miejsca zostawiamy naszego rywalowi, a wiemy, że Timo Werner potrafi takie sytuacje wykorzystywać. Ten skład właśnie chciałbym troszkę sobie przytrzymać i ewentualnie jakieś zmiany właśnie wokół tego składu robić. Właśnie Fabinho może za Gbamina. Piszcie swoje propozycje. Też jeżeli Zaha, przepraszam, nie Zaha, tylko Gabriel Jesus i Lucas nie będą sobie dobrze radzić, to patrzcie na to, można na przykład dać Zahę, który połączy się z Gbaminem. No i dać do tego wszystkiego jeszcze właśnie Rashforda. Także mam tutaj fajne, fajne opcje zmiany. W Premier League jest mnóstwo tych kart, które prezentują wysoki poziom. Havertz, Havertz, proszę. Niech to będzie ta sytuacja może. Havertz drybluje. Niestety nie. Dobre rozegranie Havertza. Podanie teraz do Lucasa Moury. Chyba nie było spalonego w tej akcji. Chyba nie było spalonego w tej akcji i Kai Havertz! Kapitalna akcja, bramka Havertza. I właśnie mówiłem, że Havertz na tej pozycji napastnika będzie lepiej wykorzystany. Na potem piłka się po prostu marnuje. Kapitalne ma czucie, timing właśnie wchodzenia w takie piłki, strzał z lewej nogi, to jest jego tutaj najlepsza chyba umiejętność. Piękny, piękny strzał, piękny gol, 1-0. No wczoraj czy tam przedwczoraj miałem naprawdę niezły kryzys, ponieważ no miałem 1500 skill ratingu, byłem w dywizji trzeciej, spadłem na 1300 po to, żeby znowu wrócić do ligi trzeciej. No i teraz mam 1540, także dosyć fajnie.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Większość składów, z jakimi się tutaj mierzę, są to składy droższe od mojego, także mnie to nawet cieszy, ponieważ łatwiej się uczyć jest na tańszych kartach nowej FIFA niż na tych droższych, a oczywiście te droższe mam nadzieję, że też będziemy z czasem mieć w tej serii Road to Glory. Wiemy, że tutaj no nie jest tak łatwo. Mnóstwo osób ładuje w fapońcy, a my w tej serii staramy się właśnie tutaj zwalczać takich zawodników, którzy mają składy o nas lepsze. Statystyki po pierwszej połowie delikatnie na korzyść moją. 1-0 prowadzimy, przechodzimy do drugiej połowy tego spotkania. Rzut wolny dla rywala, teraz będzie 50. minuta meczu. Powiem szczerze, tak patrzę sobie na tego Jezusa. W 7 meczach dwie bramki na pozycji napastnika, teraz skrzydłowy SPO. Średnio to u niego wygląda na razie, naprawdę ta karta aktualnie kompletnie mi się nie podoba. Traci też często piłkę. Ta jego kontrola piłki jakaś taka jest nieudana, także naprawdę coraz bliżej jest mi do tego, aby kupić sobie właśnie Wilfrida Zahę. Teraz rzut rożny dla rywala będzie. Czemu nie chce powtórki pomijać nasz rywal? Wrzutka w pole karne. Bardzo groźna wrzutka. No nie spodziewałem się, że tam z tamtej pozycji jeszcze taki groźny strzał będzie, ale Arola kapitana, interwencja i ponownie nasz rywal nie chce pominąć powtórki. No to jest frustrujące, naprawdę. Ale to było groźne. Bardzo ładnie to rywal tutaj rozegrał. Już myślałem, że powtórki nie pominął. Ale tu był goal line technology, ale bardzo ładnie tam rozwiązał ten rzut wolny i było mega, mega groźnie. Mogłem stracić z tej pozycji tam bramkę. Podanie do Jezusa, fantastycznie, Jezus ma tyle miejsca teraz. No Gabriel, musisz pokazać teraz, że kosztujesz te ponad, nie wiem, 30-40 tysięcy monet. No i Gabriel Jesus, no dobrze to zrobił, no nikogo tam po prostu nie było. Jedna z ostatnich sytuacji, ale jakże bardzo groźna może być ta sytuacja. Gnabry u rywala, podanie do Witsela, dużo miejsca, bardzo dużo miejsca, kapitalna interwencja Edera Militao, to będzie ostatnia akcja chyba tego meczu, miejmy taką nadzieję. Kai Havertz, Kai Havertz, tutaj chyba może zamknąć to spotkanie Niemiec. I... Aha, okej. Dobra, <laughs> nieważne, tego nie było, to się wytnie. 1-0 wygram to spotkanie, rywal był mega irytujący, grał tak nudną piłkę, trzymał ją bardzo dokładnie, miałem kompletnie chyba, nie wiem, zero sytuacji w drugiej połowie spotkania, może jedną. Wygrałem na szczęście to 1-0 po fantastycznej akcji Kaja Havertza, no i teraz jakiś nieprzyjemny tutaj lag pod koniec meczu. Dobra, jesteśmy dalej, tutaj nas... No, bardzo, bardzo ciężko się grało, bardzo ciężko się grało w tym spotkaniu. Wygramy 1-0, zobaczmy, ile mamy punktów z skill ratingu. No i przechodzimy sobie za chwilkę do drugiego, ostatniego dzisiejszego spotkania w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, czy również nam się uda wygrać i jednocześnie zbliżyć do dywizji numer 2, bo to naprawdę coś wielkiego. Wywalił nas serwerów. Mamy skill rating 1568, także jeżeli teraz wygramy, to praktycznie w zaokrągleniu pewnie będziemy mieć około 1600 punktów. Miejmy nadzieję, że nam się uda wygrać, bo to naprawdę będzie ważne spotkanie. Wtedy nam będzie już brakować tylko 100 punktów do dywizji numer 2. To będzie naprawdę super informacja. No i zobaczymy, jaki teraz rywal wychodzi tutaj na nas. Jest to Bundesliga połączona z La Ligą. Bardzo mocny skład. Robert Lewandowski w wersji po tym na napastniku Sane, Bale, no tych skrzydeł na pewno się boję. Również Delaney w wersji inform, kapitalna karta w wersji normalnej, bo gram nim i wiem, na co stać Duńczyka. Jedziemy z meczem, miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Lukas do Wernera, Werner, jeszcze jedno uderzenie, Werner 1-0! Na dwa razy musiał Niemiec. Kapitalna, kapitalna akcja, kapitalny strzał po krótkim słupku. W piątej minucie prowadzimy 1-0. Havertz, Havertz, to musi być gol, to jest 2-0 w 10. minucie tego meczu, super. Havertz ma bramkę, ma bramkę również Werner, martwią mnie tylko ci pomocnicy ofensywni, oni tak rzadko strzelają bramki, nie wiem, dajcie znać, czy w formacji 4-2-2-2 u was też ofensywni pomocnicy mają tak mało bramek. Nie wiem, jak tam z asystami, muszę sobie po meczu zobaczyć, ale na razie ten Lucas i ten Gabriel Jesus, nie wiem, dla mnie to jest troszkę porażka jednak. Mega drogie karty, a no nie prezentują zbytnio fajnych umiejętności ostatnio. Może ten Zaha, może ten Rashford, może to oni jednak byliby lepsi. Podanie do Havertza, teraz niestety przejęte. Podanie do Timo Wernera, takie piłki lubi. Timo, podanie teraz do Lukasa, Lukas ma teraz bardzo dobrą sytuację. Lukas nie zdąży, zdąży, <laughs> jednak zdąży, to jest chyba najładniejsza akcja Lukasa, od kiedy nim gram. Mamy 3-0 w 16 minucie tego meczu. No i może jakiś rage quit, może jakiś rage quit, kto wie. Aj, dobra akcja Marco Reus, 3-1, to było niepotrzebne, to był taki chyba trochę kick-off glitch, bo nie miałem piłki w ogóle. Odkąd strzeliłem bramkę, niepotrzebna była ta akcja, był błąd mój w defensywie, ładnie tutaj mnie pokręcił rywal. Podanie do Reusa. Jeszcze raz będzie Marco Reus chyba próbował, jeszcze raz będzie Robert Lewandowski, to jest bramka, to jest 100% bramka. No nie wiem, pogubiłem się w tym spotkaniu kompletnie, 3-2 już, no rywal ma mocniejszy skład, no i tutaj będą problemy, myślę, 3-0 wygrywałem, no i podniósł się rywal tutaj, mamy 3-2. Kapitalne podanie do Kaja Havertza. Co zrobi z tego Havertz? Podał do Wernera w fantastyczny sposób! Ja, czemu Werner tak to słabo dobił? No ale fantastyczna była to akcja, no i tutaj zabrakło niewiele. No i znowu ten Gareth Bale, mega szybki Gareth Bale, mega dobry Marco Reus. I to będzie bramka, to jest 100% bramka moim zdaniem. Tak, to jest bramka na 3-3. No powiem szczerze, nie wiem, co się w tym spotkaniu dzieje, jestem oszołomiony, 6 bramek w 45 minut. Koniec pierwszej połowy tego spotkania, mega szalona połowa, 3 strzały, 3 celne od rywala, 3 bramki. Nie wiem, te szybkie 3 bramki z mojej strony totalnie sprawiły, że zlekceważyłem rywala, ma dobry skład, no i nie najgorzej też gra. Ja miałem troszkę więcej strzałów celnych, szkoda, że nie udało się tutaj tej przewagi zachować. No ale cóż, druga połowa i mamy czas na to, żeby tutaj jeszcze strzelić bramki i wygrać ten mecz. Podanie do Jezusa, Jezus! Czemu on do tego nie dobiegł pierwszy? Ma bardzo dużo tempa. Gabriel, no powinien, to powinna to być jego piłka, naprawdę, no słabo mi się gra tym piłkarzem, słabo. Havertz! Kapitalne uderzenie, kapitalne, mamy rzut rożny.
Havertz! Havertz, dobitka, jakaś dobitka, dobitka, jest gol, jest gol, 4-3, co tu się dzieje, co to jest za mecz? 7 bramek, w tamtym meczu jedna bramka, bardzo mało sytuacji, no ale to głównie dzięki rywalowi, bo miał taki styl gry, ale tutaj 7 bramek, mnóstwo szczęścia, ale Havertz to jest piłkarz, który po prostu zmienia kompletnie jakość tej drużyny, a Jesus out. Podaje do Timo Wernera, Timo Werner, Timo Werner, Timo Werner, nie wierzę! Kto to był? Moura? Czemu nie strzelam z pierwszej? Nie, kompletnie się nie spodziewałem, że tam poda piłkę. Timo Werner. Ajajaj, to jest taka sytuacja, która może się zemścić. Co? Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Kapitalna interwencja Areoli. Co się w tym meczu... Co? On ma... Ja pierniczę. Nie, to będzie gol, to będzie gol, to w końcu musi być gol. No musi, jejku, ta gra jest po prostu niesamowita, nie? Ja myślałem, że w ogóle piłka wyszła na aut bramkowy. Myślałem, że będzie rzut rożny. Ja podaję, nie, kompletny dramat. Nie wiem, co zrobił tam Delaney. <sighs>
Goal for the visitors.
Jezus, zrób coś wreszcie w tym meczu. Jezus, wrzutka w pole karne. Kapitalna wrzutka, no i blisko było. Havertz! Nie trafił, nie trafił piłki meczowej. Havertz, czemu? Co tu się w tym meczu działo? Szczerze mówiąc, no rywal nie zasłużył na tą wygraną. Naprawdę nie zasłużył na tą wygraną, bo ta ostatnia bramka to był kompletnie nieporozumienie. To, co zrobił Delaney, jak on stracił piłkę, to ja nie wiem. I może mi się gra nim fantastycznie. Sami widzicie, że Jesus nic w tym meczu nie zrobił. Ani asysty, ani bramki. Szalone spotkanie, szalone spotkanie. Powiem szczerze, że dawno tak się nie emocjonowałem tym wszystkim. Szkoda, bo mieliśmy super przewagę. No, sami widzicie, jak te statystyki wyglądają. Wow, co tu się w tym spotkaniu po prostu działo. Przechodzimy dalej. Cenny remis, jakby nie patrzeć, cenne punkty. Mam nadzieję, że dodatnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dostajemy plus 3, także spoko. Teraz będziemy mieć pewnie już 1600, tak wygramy. Wow, co się w tym meczu <laughs> działo, po prostu nie dowierzam, nie dowierzam. Bardzo wam dziękuję za ten odcinek. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, to wiecie, co robić, subskrybujcie kanał, no oczywiście łapeczka w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się na kolejnych filmach, na kolejnych streamach. I naprawdę takie mecze emocjonujące. No szkoda, że przegraliśmy, bo wygrywaliśmy 3-0 i to trzeba było wygrać. No ale cóż, takie mecze się zdarzają. Troszkę się rozluźniłem i dlatego te 3 bramki straciłem. Bardzo wam dziękuję za odcinek. Do usłyszenia. No i cześć, piąteczka.